Cześć, dzisiaj będziemy nagrywali z troszkę nietypowego miejsca, mianowicie z bagażnika mojego samochodu. Dlaczego tak? Dlatego, że mam ze sobą to cudeńko, a to cudeńko to jest Hisense Party One. Teoretycznie nazwę ma jeszcze rocker, ale dla rockersów raczej nie określiłbym, że to jest urządzenie, dlatego będę się trzymał tego określenia Party One. Na party nada się jak najbardziej, zobaczcie. To jest kawał głośnika, waży ponad siedem kilogramów, ma takie podświetlenie aktywne. Ja mam teraz sparowane to urządzenie ze swoim telefonem, gra sobie muzyczka. Niestety ze względu na problemy z prawem autorskim nie będę jej głośno teraz puszczał, ale później jakiś mały kawałek Wam włączę. Zobaczcie, co się wtedy dzieje. Te diody mają pięć różnych trybów świecenia, one się oczywiście dostosowują do tego, co się dzieje z muzyką i, i jakoś sensownie mogą to uzupełnić. Teoretycznie głośnik ma, uwaga, trzysta watów mocy. Czy tyle ma rzeczywiście? No mógłbym z tym polemizować. E, znajdziecie sporo recenzji na necie, gdzie padają wprost określenia, że to urządzenie jest w stanie zagłuszyć rytm życia Twoich sąsiadów. Czy tak jest? Jeżeli będziemy mówili o bloku, tak, jest głośno, bo on po prostu ma mocne basy, zwłaszcza jeżeli włączymy podkręcenie basów, jest naprawdę głośno, jest mocno, ale na co dzień to urządzenie potrafi całkiem sensownie zagrać. Na pewno wypada zacząć od ceny, bo za Party One zapłacimy około tysiąc sześćset złotych i to jest już spora kwota. Na co w tej cenie możemy liczyć? Przede wszystkim jest to głośnik dosyć spory, tak jak wspomniałem, ponad siedem kilogramów wagi. Uwaga, ma wbudowany akumulator, więc jeżeli porównamy to z Power Audio takim, które prezentuje chociażby Samsung, no to nagle okaże się, że tutaj ten akumulator nas bardzo mocno potrafi podratować i możemy to urządzenie zabrać ze sobą na jakąś imprezę w plener. Akumulator pozwala na piętnaście godzin grania, ale uwaga, jeżeli nie przekroczymy pięćdziesiąt procent mocy tego urządzenia, wtedy jest to osiągalne. Jeżeli będziemy słuchali troszeczkę głośniej niż pięćdziesiąt procent skali mocy, jaką tutaj znajdziemy, wtedy tak różowo nie będzie. Natomiast powiem wprost, że nie udało mi się go rozładować, a kilka grubych godzin go słuchałem, w plenerze troszkę głośniej. Starałem się oszczędzać ludzi i sąsiadów, więc zabrałem go ze sobą tutaj, gdzie widzicie. Co jeszcze? Mnie uwiodło to urządzenie przede wszystkim tym, że przyjrzyjcie się na tą taflę tutaj. Ta część to jest miejsce, gdzie możemy zostawić swój telefon. Tak, jeżeli macie bezprzewodowe ładowanie indukcyjne, tutaj zostawiamy fona, a on się ładuje. To jest bardzo fajny bajer. Podoba mi się, że tutaj jest taka fajna nisza, gdzie możemy zostawić telefon. Jeżeli będziemy sterowali muzyką właśnie z tego telefonu, można go tutaj zostawić i wtedy ktoś na imprezie może też go brać, przełączać kawałki. To jest mega, to mi się bardzo podoba. Podoba mi się też to, że sterowanie, jakie tutaj znajdziemy, Jest bardzo proste. Mamy tutaj wszystkie komendy, których byśmy się spodziewali. Mamy przede wszystkim taki mały, prosty wyświetlacz, który nam pokazuje, co się teraz dzieje, czy mamy połączenie Bluetooth, jaka jest głośność, czy zmieniamy jakieś efekty. Mamy tutaj korektor wbudowany, więc też możemy się pobawić. Mamy tutaj takie tryby E Q i jeżeli tego użyjemy, to nagle się okaże, że możemy włączyć na przykład bardziej rockową muzykę i to w praktyce działa. Ja polecam przede wszystkim zmniejszenie basu, wtedy to urządzenie gra sensowniej. Co mi się jeszcze podoba? Zobaczcie. Tył. Mam oczywiście bas refleks z tyłu, ale zobaczcie, co mamy tutaj. Tak, tak jak widzicie, mam regulowane wejścia. Mamy wejście A U X, mamy U S B, mamy tutaj regulację echa, mamy mikrofon regulowany i gitarę regulowaną. Więc jeżeli się uprzemy, zabieramy naładowanego party ze sobą gdzieś na miasto, podłączamy gitarę, podłączamy mikrofon i zaczynamy zabawę. Parę groszy przy okazji można uzbierać. To mi się też w nim bardzo podoba. Co nieco opowiedziałem Wam o tym urządzeniu, teraz czas posłuchać, jak gra. Żebym nie był gołosłowny, wcielicie się troszeczkę w moją rolę, będziecie bliżej głośnika. Tutaj mam przypięty mikrofon, taką typową krawatówkę, ona nawet, nawet nieźle zbiera. I ja będę sukcesywnie muzyczkę podgłaśniał. W telefonie mam ją ściszoną, tutaj mam ustawioną na maksa. Uwaga, zaraz Wam to pokażę, żeby nie było, że coś kombinuję. Mamy plus i teraz jest max. Ten dźwięk, który słyszycie, taki klakson, to jest oznaka, że już głośniej się nie da. No dobra, skoro już głośniej się nie da, to ja Wam pokażę, jak to głośniej wygląda w praktyce. Uwaga, odpalamy nasz kawałek. YouTubie, wybacz, to jest w celach badawczych. Ja na tym naprawdę nie mam ochoty zarabiać, zwłaszcza na overkillu. Co myślicie? Chyba da radę. Ja bym chciał przede wszystkim powiedzieć jedno. Czy ten głośnik, czy ten Hisense jest w stanie dać nam na tyle radochy, żeby można było za niego zapłacić te tysiąc sześćset złotych? Uważam, że zdecydowanie tak. Przede wszystkim jest mobilny. Po drugie, czas pracy jest naprawdę satysfakcjonujący. Po trzecie, wygoda użytkowania. Ma takie fajne uchwyty, dzięki którym mogę go wszędzie zabrać. Te siedem kilogramów jest wtedy do zniesienia. Podoba mi się ładowanie indukcyjne, które oferuje. Podobają mi się te tryby equalizera, które tutaj znajdziemy, bo one rzeczywiście brzmienie zmieniają, aczkolwiek nie liczcie na to, że to brzmienie będzie w jakikolwiek sposób przypominało coś, co możemy usłyszeć z domowej wieży, nawet takiej mocno średniej klasy, bo to nie jest takie brzmienie. Więc jakie to brzmienie jest? Przede wszystkim mocno nastawione na rozrywkę. Tak, jeżeli chcecie rozruszać imprezę, to jest urządzenie dla Was. Jeżeli chcecie posłuchać koncertu skrzypcowego, niekoniecznie jest to ten adres. Ale też czy spodziewałbym się, że Te świecące diody, jakie tutaj znajdziecie, te świecące głośniki, te efekty didżejskie będą przeznaczone dla osób, które lubią rozkoszować się bardziej wyrafinowanymi brzmieniami, raczej nie. I chciałbym Was uczulić jeszcze na jedną rzecz. W przeciwieństwie do niektórych recenzji, które znajdziecie na necie, nie będę twierdził, że ten głośnik jest w stanie obudzić umarłego, bo moim zdaniem nie jest, nie jest aż tak głośny. Te trzysta watów, które tu znajdziemy, bardzo mocno kojarzą mi się z tym, co można było znaleźć na starych właśnie wieżyczkach, nie wiem, jakichś tam ajwach i tym podobnych, gdzie pojawiały się określenia w rodzaju tysiąc osiemset watów mocy, prawda? Więc no, traktujmy to z przymrużeniem oka. E, natomiast dźwięk, który stąd się wydobędzie, będzie soczysty, będzie przyjemny, będzie nastawiony na to, żeby tupać nóżką, ruszać główką i dobrze się bawić przy muzyce. Będzie głośno, na dworze będzie głośno też. A czy jest coś, co mnie zirytowało w tym urządzeniu? Szczerze mówiąc, w zasadzie tylko jedna kwestia, ona byłaby związana z tym, że no niestety, ale tryby didżejskie są w stanie po prostu doprowadzić nas do przyspieszonego wyłysienia, jeżeli mamy taką możliwość. Dlaczego? Dlatego, że załóżmy, że słuchamy sobie muzyki na pięćdziesiąt procent głośności, wciśniemy sobie tryb didżejski i nieważne, czy jest ciszej, czy jest głośniej, on zawsze jest tak cholernie głośno, że jest w stanie rzeczywiście sąsiada obudzić, a ten tryb didżejski to na przykład co? Hmm. No dobra, nie wystraszcie się. To takie oklaski, takie trochę dla mnie. Więc tak by to wyglądało i to mnie trochę potrafiło zirytować. Poza tym, jeżeli chodzi o przenośność, kompaktowość, relację ceny do możliwości, taką wygodę korzystania z tej zabawki, bo błyskawiczne parowanie, do tego wbudowane radyjko, do tego wbudowany czytnik pendrive'ów, dzięki któremu możemy bardzo szybko muzykę z pena zapuścić. To jest coś, co naprawdę na imprezie, na działce, gdzieś w plenerze może się sprawdzić, może imprezę rozruszyć albo ją stworzyć. To jest fajny bajer, plus do tego ta ciekawostka w postaci regulowanych wejść mikrofonowych, gitarowych, regulowany pogłos, który tutaj mam echo, no i wyjście, A U X, wejście, więc to są takie rzeczy, które no nie w każdym sprzęcie tego rodzaju można by było znaleźć. Co mnie zaintrygowało? Jeszcze jest tutaj taki przycisk T W S. Jestem bardzo ciekaw, czy ten T W S odnosi się do tego, że możemy sparować ze sobą dwa głośniki tego typu, bo jeżeli tak, no to mamy wtedy stereo pełną gębą i naprawdę imprezę trzeba zacząć. Reasumując, jeżeli szukacie głośnika, który uprzyjemni wasze imprezy, który można gdzieś ze sobą zabrać, a tysiąc sześćset złotych was nie przeraża, Hisense Party One to naprawdę ciekawy adres.